W hutach, odlewniach i kuźniach przemysłowych trwa praca. Codziennie wytwarza się wiele ton gotowych wyrobów, ale także półfabrykatów do dalszej obróbki. Przemysł potrzebuje surowców. Niestety z każdym rokiem będą one droższe i coraz trudniej dostępne. Niektóre już dziś trzeba sprowadzać z daleka. Bywa, że z rejonów mało stabilnych. Skąd wziąć surowce do stale rosnącej produkcji przemysłowej? W kolejnych etapach wytwarzania pojawiają się odpady. Nie zawsze są one łatwe do zauważenia. Wiadomo jednak, że obróbka mechaniczna, czyli frezowanie, toczenie, wiercenie czy szlifowanie są źródłem dużej masy odpadów. Przy każdej maszynie tylko trochę wiórów. W dużej hali produkcyjnej tych wiórów jest dużo. Całe kontenery. To prawdziwe wydobycie metali w mieście. Ma swoją angielską nazwę – urban mining. To surowce, których nie trzeba sprowadzać z dalekich krajów. Oczywiście te wióry można wysłać do huty, ale ich ponowna zamiana w ciekły metal sporo kosztuje. A może dałoby się je taniej przerobić na coś użytecznego?
Współczesny przemysł staje przed wieloma wyzwaniami. Jednym z nich jest to, że brakuje surowców, czyli zakłady nie do końca mają materiał, który mogą przetwarzać. Takim surowcem, który możemy zagospodarować, są na przykład odpady poprodukcyjne, czyli wióry, które powstają w procesach obróbki mechanicznej, na przykład w procesach toczenia czy frezowania, oraz zużyte części maszyn bądź inne odpady, które nie spełniają norm jakościowych. I my mamy pomysł jako koło naukowe, w jaki sposób takie odpady możemy zagospodarować. Koło Naukowe Hefajstos w Akademii Górniczo-Hutniczej łączy pasjonatów tradycyjnego kowalstwa. Grupa studentów łączy tradycyjny proces kuźniczy z badaniami naukowymi, a przede wszystkim realizują swoje pasje.
Po przeszkoleniu młodzi studenci mogą w praktyce sprawdzić swoją wiedzę. Tu nie wystarczy teoria. Granicą wykorzystania odpadów jest tylko wyobraźnia.
Przekuwam aktualnie bieżnię z łożyska, czyli można powiedzieć, że jest to element, połowa takiego pierścienia. Jest to złom, który normalnie zostałby prawdopodobnie wyrzucony do śmieci i robimy z tego na przykład noże, ponieważ jest to bardzo dobra stal do produkcji noży. Taki nóż mam tutaj ze sobą.
To jest nóż ze stali zgrzewanej wielowarstwowo, między innymi z tej bieżni z łożyska, gdzie taka bieżnia została przekuta na płaskownik, a następnie zgrzana z innymi gatunkami stali, tak aby powstało ostrze wielowarstwowe, na którym widoczne są poszczególne warstwy stali. To ostrze zostało odpowiednio wytrawione, tak aby uwidocznić nam ten wzór. Mamy tutaj stal wysokowęglową i niskowęglową, ta niskowęglowa jest nieco jaśniejsza. Kolejną taką rzeczą, którą kuliśmy ostatnio w kole naukowym, jest róża. Taka róża również powstała ze złomu, konkretnie z starych prętów zbrojeniowych, które pozyskaliśmy po rozbiórce. I jest ona również pozgrzewana metodą kowalską, także liście tutaj są dogrzane do łodygi. Płatki zostały wykonane z blachy stalowej, która również była materiałem złomowym. Także nadaliśmy drugie życie materiałom, które normalnie skończyłyby prawdopodobnie na złomie i zostałyby przetopione w hucie.
Zaczyna się od wybuchu na poligonie firmy Explomet. W tak gwałtowny sposób łączy się metale, których żadną inną metodą nie da się połączyć. Wyniki są naprawdę niezwykłe, ale
Zgrzewanie wybuchowe jest jedną z metod łączenia materiałów. Jest ono bardzo wyjątkowe, ponieważ pozwala nam łączyć materiały, których nie połączylibyśmy w żaden inny konwencjonalny sposób, taki jak lutowanie czy spawanie. Możemy dzięki niemu łączyć takie materiały jak stal z tytanem albo stal z miedzią. Takie przykłady mamy również tutaj. Tu właśnie mamy połączenie dwóch blach, stali oraz tytanu, a tutaj mamy połączenie stali z miedzią. Podczas procesu zgrzewania wybuchowego powstaje bardzo dużo odpadów. Są to miejsca niezgrzane, miejsca niedogrzane lub miejsca, których nie jesteśmy pewni, czy są zgrzane i nie mogą trafić do klienta. Takie odpady wylądują na składzie odpadów. Niestety ich proces przetwarzania, ich proces recyklingu jest bardzo skomplikowany i bardzo kosztowny, przez co w większości przypadków jest nieopłacalny. My na uczelni staramy się wykorzystać te odpady, dać im drugie życie. Odpady otrzymujemy od firmy Explomet, która dzięki swojej uprzejmości udostępnia nam właśnie takie elementy, żebyśmy mogli wykorzystać je w jakiś sposób. W ramach tej współpracy wykonaliśmy kilka elementów biżuterii, między innymi pierścionki. Mamy tu przykłady dwóch, jeden wykonany z tytanu, a drugi ze zgrzewanego tytanu ze stalą. Jest to nasz pomysł na to, jak w tym momencie przetwarzać te odpady. Chcemy podejmować więcej współprac i jeszcze bardziej rozwijać się w tym zakresie.
trudno w to uwierzyć, ale tak wyglądają cenne surowce, które można wydobywać w mieście.
Wióry metalowe są tak zwanym odpadem produkcyjnym, które powstają w trakcie obróbki skrawaniem, to jest w procesach frezowania, toczenia. Wióry te normalnie przerabia się w procesach przetapiania. Jest to najpopularniejsza metoda recyklingu wiórów metalowych. Jednakże istnieje też alternatywa dla tej metody, która pomija proces przetapiania. Chodzi tu mianowicie o metodę zastosowania przeróbki plastycznej, a także prasowania tych wiórów na prasie hydraulicznej. W technologii tej wióry po oczyszczeniu uprzednim w myjce ultradźwiękowej są zasypywane do matrycy. Zasypywane są w taki oto sposób, gdzie wióry trafiają do specjalnej kasetki o określonej objętości i kształcie. Są w niej umieszczane i następnie kasetka jest zamykana stemplem górnym. Tak przygotowana matryca z zasypanymi wiórami trafia następnie na prasę hydrauliczną, na której zadawany jest nacisk około 30 ton przez czas około 5 minut, gdzie następuje połączenie mechaniczne poszczególnych wiórów i uzyskujemy w ten sposób taką oto wypraskę bezpośrednio po wyciągnięciu z tej matrycy. I ta wypraska jest nadal plastyczna, jest podatna na uszkodzenia i jak można zauważyć, poszczególne płatki wiórów odpadają. I aby poprawić własności takiej wypraski, poddajemy ją procesowi spiekania swobodnego. Spiekanie swobodne polega na umieszczeniu tejże oto próbki w piecu w temperaturze około 1000 stopni w czasie jednej godziny, gdzie zachodzą procesy termiczne pozwalające na wytworzenie wiązań metalicznych pomiędzy poszczególnymi wiórami. I w taki oto sposób otrzymujemy następnie kolejny materiał, który jest już w pełni wytrzymały, twardy i nie jestem w stanie go w żaden sposób uszkodzić w rękach. Uzyskujemy lepszy materiał, jednak nie jest on wolny od wad. Na przekroju takiej wypraski możemy zauważyć, wypraska ta po spiekaniu nadal ma wady, którymi, jak mogą Państwo zobaczyć tutaj na przekroju, są istniejące porowatości. I w kolejnym kroku możemy zastosować procesy przeróbki plastycznej, takie jak na przykład walcowanie, gdzie z takiej prostopadłościennej próbki jesteśmy w stanie uzyskać wyrób wydłużony i pocieniony, który nadal ma dobre własności, jest twardy, aczkolwiek na jego przekroju zauważamy już znaczną poprawę struktury materiału.
Mniej zauważalne są porowatości, jest ich praktycznie znikomy udział, co świadczy o tym, że materiał ten już jest bliski jakości materiału uzyskanego w procesach konwencjonalnych, takich jak przetapianie wiórów w recyklingu.
W ramach naszych projektów bardzo chętnie korzystamy z odpadów tytanowych, ze względu na to, że mają bardzo ciekawą własność, że pod wpływem temperatury lub anodowania pokrywają się kolorowymi tlenkami. Dzięki temu możemy uzyskiwać biżuterię o bardzo wyjątkowym wyglądzie, praktycznie niepowtarzalną. Przykłady możemy pokazać tutaj. Mamy otwieracz do butelek właśnie wykonany z tytanu, który został następnie pokryty tlenkami. Jest on w bardzo ładnych kolorach. Oraz wykonaliśmy w ramach tego projektu również całą rozpiskę, jaki prąd, który wykorzystujemy podczas procesu anodowania, czyli utleniania tytanu w elektrolicie, czyli w tym wypadku słonej wodzie, możemy uzyskać.
Przetwarzanie wiórów stalowych jest technologią, która dopiero raczkuje. Nasi studenci udoskonalają tę technologię i szukamy zastosowań, gdzie będziemy mogli wykonywać przedmioty z takiego materiału po recyklingu. Inaczej sprawa wygląda w kontekście wiórów aluminiowych, które po wyciskaniu na gorąco możemy przetwarzać do pełnowartościowych profili wyciskanych. Zależy nam na tym, żeby tego typu wyroby nie tylko ładnie wyglądały, ale były także w pełni funkcjonalne i charakteryzowały się odpowiednimi własnościami. Nasi studenci, wybierając pracę dyplomową, mogą w pełni zaprojektować kształt detalu oraz dobrać parametry, które zagwarantują odpowiednią własność. Tego typu prace dyplomowe dają im dobry start w dalszej karierze i pracy w przemyśle. Prace naszych studentów są doceniane przez specjalistów na całym świecie. Tego typu nóż został doceniony i wyróżniony na międzynarodowej konferencji w Stanach Zjednoczonych, która jest poświęcona zagadnieniom związanym z materiałami. Nowe technologie, nad którymi pracują nasi studenci, wkrótce trafią do przemysłu i to właśnie oni będą nosicielami tych nowych rozwiązań, które pozwolą na wdrożenie zmian w gospodarce w obiegu zamkniętym. Dzięki temu zapotrzebowanie naszej gospodarki na nowe surowce będzie mniejsze.
Prace i próby wykonywane przez młodych inżynierów mogą być inspiracją dla wielkiego przemysłu. Odpady przemysłowe to szansa na zmniejszenie zapotrzebowania naszej gospodarki na surowce. To choćby częściowe rozwiązanie problemu, szczególnie istotnego w obecnym, skomplikowanym świecie.